Arbuzy, miód z bananami, świeże pomidorki, ogórki, to wiadomo.
Cześć, witam się z Wami z Turcji. Dzisiaj jesteśmy na Dimcay. Przyjechaliśmy tutaj na śniadanie. Także będziemy konsumować śniadanko w takiej pięknej okolicznościach natury. Jest to rzeka, Dimcay to jest rzeka, która wpływa do morza. Ciągnie się bardzo długo i tutaj są porobione różne kawiarnie, restauracje, miejsce, gdzie można miło spędzić czas. Organizowane są tutaj wycieczki, przyjeżdżają tutaj również turyści, jak także miejscowi, lokalni mieszkańcy tak, Turcji. Tutaj jest zawsze troszeczkę chłodniej niż przy morzu, niż w Alanyi, Antalii i w ogóle na Rivierze. Także to jest dobre miejsce, żeby przyjechać sobie tutaj się troszeczkę ochłodzić. Zapraszam Was do oglądania. Dzisiaj na Dimcay umówiliśmy się z Agatą z TurturPolka w Turcji. Także będzie z nami, będziemy razem jedli śniadanie razem z naszymi dziećmi. Także poopowiada nam troszeczkę, jak tutaj to wygląda, jak wygląda jedzenie, co tam dostaliśmy, tak, bo zamawiamy takie typowo tureckie śniadanie. Także wysiedliśmy z samochodu, wchodzimy do miejsca, w którym będziemy mieli tutaj dzisiaj śniadanie. Tak? Tureckie śniadanie. Zobaczcie, jak to jest pięknie. Są zjeżdżalnie. Widzimy już tą rzekę. Rzeka sobie tutaj płynie. Są te domki, takie miejsca na wodzie. Także no, ja już jestem ciekawa. Tu jeszcze jakiś plac zabaw. Także wchodzimy, wchodzimy. Tu musimy przejść. Hello, Hayden.
Ale gdzie oni?
Tu musimy przejść jeszcze mostem.
Ale gdzie oni w ogóle?
Musimy tutaj jeszcze przejść mostem i zaraz będziemy.
Mhm. To oni już to zrobili. To oni już to zrobili.
Bo tutaj zobaczcie, jak pięknie jest taka huśtawka.
Jo, tam.
<laughs> Wow, są też zjeżdżalnie. Także schodzimy na dół i będziemy sobie siedzieć tutaj w tych domkach jakby w wodzie. O, tu mamy już, zobaczcie, jest sporo miejsca do siedzenia. Tu są stoliki, można też siedzieć bezpośrednio w rzece. I takie chyba miejsce sobie wybierzemy. Pięknie to wygląda wszystko. Naprawdę, cudownie. Usiedliśmy sobie, pokażę Wam menu, jakie tutaj jest. Dobra. Tutaj mamy ryby na początek, około od 40 do pewnie 50-60 zł kosztują tutaj ryby, tak jak widzicie. Mamy tutaj jeszcze więcej ryb z serem też zapiekane, albo takie z masłem smażone, to już około 60 zł. Tutaj grillowane mięsa są różne i one też tak od 60 zł w górę, 50-60 w górę, kurczak tutaj 40, tam 2 kosztuje. I tutaj też taki z kurczaka szaszłyki, też około 40. Tu mamy dalej grillowane, jakieś kofte grillowane i różne inne. Adana kebab 410 lir, czyli około 50 zł. I tutaj dalej mamy różne dania, też one kosztują od 40 do 60 zł, 70. Kalmary 600 lira, czyli około 70 zł. Mamy też śniadanie, talerz śniadaniowy kosztuje 400, czyli to jest około tam 50 zł. No i są też już pojedyncze, można sobie pozamawiać oddzielnie różne śniadaniowe dania. Są też sałatki na zimno jakieś różne. Tu mamy też inne dodatki już takie właśnie na zimno, jakieś jogurty, nie jogurty i tak dalej. Oj, wieje. Mamy też owoce, są arbuzy, melony i różne inne jakieś takie mieszane miksy. Arbuz tutaj widzę 14 zł, talarz. No i też jest picie takie ayran kosztuje 70, czyli dosyć dużo, znaczy bardzo dużo, <laughs> czyli to jest około tam 8 zł. I też na ciepło picie i tu mamy na przykład herbata za 30, czyli około tam 2 zł, 3.
Tutaj mamy też napoje wyskokowe, <laughs> na przykład duże piwo 175, czyli około 20 zł, tak? Jest też wino i różne butelki też wina, tak? I inne napoje. I koniec, tak właśnie wygląda menu. Zobaczcie, tak wyglądają tutaj te stoliki, w których można siedzieć. Można siedzieć z jednej strony, można siedzieć z drugiej strony. Ogólnie wygląda to bajecznie, naprawdę jest przepięknie. Już powolutku się ludzie schodzą, jest kawałek po 10 teraz. Można też siedzieć oczywiście na górze, przy normalnych stołach, bo tutaj to siedzimy tak no, po turecku, tak? <laughs> Typowo. Też można tutaj na takim podwyższeniu. Jest ogólnie naprawdę pięknie. I tutaj daleko, daleko można sobie spacerować. Tu są porobione takie ścieżki. I o, tutaj mi się już ścieżka kończy. Ale górą jakbym przeszła, to można dojść tam jeszcze dalej, aż do tych takich wodospadzików małych. Także zobaczcie, tu już są stoły normalne i też jesteśmy na wodzie. Jest bardzo ładnie, pięknie, naprawdę bardzo przyjemnie tutaj sobie przyjechać. Jest wiaterek. Jest troszeczkę chłodniej niż w Alanyi, tak? Na jakby przy morzu, <laughs> a nadal jest cieplutko i przyjemnie. O, tutaj pan nam przyniósł herbatę, cały zestaw do robienia herbaty,
Już zacznie się.
O, herbatę można sobie samemu zrobić.
tak?
Herbata się jeszcze pewnie doparzy.
O, tak, ona jeszcze będzie się tutaj <laughs> doparzać. Są też szklaneczki, będziemy sobie mogli cały czas tutaj
Aha, siedzi, uważaj. Macie, chodźcie, macie.
Chodźcie, macie dla rybek.
Ama bu sıcak, buna dikkat.
Dzieci!
robić. O, pan nam przyniósł
Cześć.
Dla rybek.
chlebek dla rybek, tak.
Chodźcie, będziemy
Czesio, chlebek dla
<laughs>
rzucać chlebek rybkom, dobra?
rybek pan przyniósł.
Chlebek?
Ale malutkie kawałki, dobra?
Tak.
Malutkie, Arda, malutkie.
Kuleczki rób, Czesio. Kuleczki tak jak zawsze, zobacz.
O, żeby rybki
Maluteńkie, maluteńkie.
O!
nam... O.
Wow, proszę, proszę.
Jak delfiny normalnie.
Malutkie kawałki.
<laughs>
Dokładnie, pokaż delfinu.
Pokaz delfinu. W naturalnym środowisku.
O, o.
To są te takie pstrągi, łososie, pstrągi, wiesz?
Możliwe, nie wiem.
No tak, mówię ci.
Wow, ale skaczą.
One tak właśnie robią.
<laughs>
Pstrągi tak.
No nieźle.
Jakie super!
No.
Ale jakie szybkie są.
Chyba są najedzone, bo później atakują do
No, jakie szybkie!
Przed chwilą to taka to wpłynęła.
Jaka?
Może to jeszcze nie jest
Taka?
Pod nami, no.
pora posiłku.
Wow.
Nie no, myślę, że jeszcze o tej godzinie jedzą, później już nie.
<laughs> No nie są chyba zbyt zainteresowane jakoś mocno,
Wow!
Nie no.
Jaka wielka!
ale pewnie zaraz się... O, o, ta była dobra.
O, zobacz. Widzisz?
<laughs>
Ona była taka! Ona była taka!
Ogromna była. Taka, no, duża była. Jest, zobaczcie, płynie.
O, jest tu. No to pstrąg jest.
Tak, ogromne.
Masz rybę!
No jest naprawdę pięknie. Tutaj są zjeżdżalnie prosto do wody, prosto do tutaj rzeki.
One tutaj mają tylko swoje jedzenie.
Pięknie. Dobra.
Też tam.
Oj.
I dajcie.
Dobra, to teraz ja zrobię taki przegląd składników. Poczekaj, poczekaj, tak.
Dobra.
Tu są różne rodzaje sera.
To ja będę ciebie nagrywać. Opowiedz nam, co tu jest. <laughs>
Cześć, tutaj TurturPolka w Turcji.
Tak, jesteśmy tutaj razem na śniadaniu.
Dobra. To w takim razie ja pokażę wam właśnie.
Dowiemy się, co tu ciekawego znajdziemy. <laughs>
<laughs> Jakie są. Jest tak, tu mamy menemen, czyli jajecznicę z warzywami, z papryką, z pomidorami, bardzo smaczna i z czosnkiem jest dobra.
Dobra, co my tu mamy?
Tutaj mamy serki różnego rodzaju, słone, w Turcji nie ma białych, znaczy słodkich twarogów, tylko są słone, te kuleczki też, takie a la mozzarella.
Ser.
Arbuzy, miód z bananami, świeże pomidorki, ogórki, to wiadomo. Kawurma, czyli mięso na specjalnej patelni podsmażane. Jajecznica, frytki, bo w Turcji bez frytek nie ma śniadania, to jest po prostu niemożliwe, musi być.
Jak moja mama nagrywa.
Borek, sigara borek, czyli takie smażone w tłuszczu.
Dobra.
No właśnie. <laughs> Takie jakby ala ciasto francuskie, nie ciastojówka cienkie w środku z serkiem. Tutaj jest acılı ezme, czyli taka pasta z papryki, pomidorów, bardzo pikantna.
Niam, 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 niam.
Tutaj mamy na przykład też taką lekko, jak to się mówi, niekwaszoną paprykę, czyli marynowana papryka, oliwki oczywiście, przede wszystkim zielone w Turcji, ale czarne w Turcji, ale zielone też są.
Marynowaną?
Nawet są ziemniaki, słuchajcie, gotowe.
One są z serem?
Wiesz co, chyba tak, z serem są wymieszane.
Chyba tak.
No i to jest alanijski przysmak, czyli pisi, czyli takie jakby racuchy na głębokim tłuszczu. One są puste w środku, ale czasami w Alanii można dostać też takie faszerowane czymś. I jeszcze czokelek, czyli taki coś w rodzaju serka z czarnuszką i z pietruszką. I jeszcze tutaj na przykład rodzynki, Nutella, wiadomo, taki serek z miętą, czyli taki ala dżadżyk. I dżem chyba z ajwa, czyli z pigwy, nie? To znaczy to jest chyba nie ajwar, tylko
Nie, ajwar to z papryki.
Gdzie jest Nutella?
ajwa. W sensie po turecku, czyli
Ajwa.
Aha.
z pigwa to jest chyba.
Okej, okej.
Mama, jaka jest Nutella?
<laughs>
Tam jest Nutella.
I to chyba, aha, no i oczywiście bez tego też nie można by było, czyli bal kajmak, czyli taka kajmak z miodem, ale kajmak to nie jest ten nasz kajmak, nie? Tylko taka śmietanka, mega
Wiem, to jest taka śmietana, ale jak... Ale...
To też w Bułgarii, w Macedonii popularne też na przykład.
zestaw. A, okej, dobra.
Tu jeszcze, nie? Mamy coś?
Tu jest chyba jeszcze pekmez, to jest pekmez, czyli melasa z karobu najprawdopodobniej albo z
A właśnie.
Aha.
winogron. I orzechy i czaj, oczywiście. I to wszystko.
I jeszcze chlebek tu leży.
O, to było 10 minut. A no i najważniejsze,
A, jeszcze chlebek, tak.
Bo ja...
chlebek, chlebek.
Cukier, Ula, to mój cukier.
O, i jeszcze chlebek, czyli lawasz, to jest w formie lawaszu, ale też możemy dostać zaraz taki pseudo-pidę, nie?
<laughs>
Taki drożdżowy bardziej, bo ten jest chyba z małą ilością. O, tu jest.
No.
A, <laughs> O właśnie.
Tak. <laughs> Okej.
To już jest.
Także wszystko jest.
Dobra, no to smacznego, afiyet olsun. <laughs> Dobra, dzięki.
Smacznego.
A nie to tylko ja. To moje.
O, jakie to ostre było.
Co?
To.
Wyciągamy? Takie ostre?
Mhm.
Wezmę, no. No to jest ostre.
Nie, dobra. Dobrze.
Jeszcze jest podejrzenie, że to będzie ostre.
Okej.
A, tak. To jest jak
Może być.
Znamy.
to się mówi?
Jako niespodzianka.
Tak, dokładnie.
Tak. Konkretnie.
Czy, nie, a się boję po prostu powiedzieć.
Właśnie chciałam to nagrać.
Bo wygląda jak aha, tak?
No dobra.
Szok, szok, szok.
Szok, szok, szok. A to wiesz, możesz zrobić 3 gryzy i będzie dopiero ostra po 3 gryzach.
Nie, wiesz, to jest chyba słodka.
Słodka. Okej, także wygrałaś.
Oderwam końcówkę.
Do ryb szkody. A tu ryby pływają. A nie widzę tu.
Wpadł nam balon do wody i tu na ratunek.
Tak.
Ratunek dla balona.
To nie
Ratuję.
O, brawo.
jest ratunek. To nie jest ratunek dla balona.
No weź teraz coś od niego, bo... Oj, powiedz mu ładnie dziękuję, tak?
Teşekkürler.
<laughs>
O, çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Jaki gniotek jest.
<laughs> My już zjedliśmy, także zobaczcie, opróżniliśmy prawie talerze do końca, ale już więcej nie wciśniemy. <laughs> Idziemy teraz na drugą część, także pokażę wam.
Chodź jeszcze pokażę, jakbyście byli ciekawi.
A, dobra, tu Czesiek jeszcze pokażę. Ile jest teraz temperatury?
Jakbyście byli... Nie, no tutaj to nie wiadomo, musiałoby chwilę postać.
A, dobra.
Zobaczymy, jak woda ma, nie?
Ile ma woda, sprawdzimy, tak.
W rzece Dimcay. 2 czerwca dzisiaj.
Okej.
No już troszkę cieplejsza na tym słońcu. Miała...
No to jest płytsza, a tam patrzyłeś, było 13, co nie?
Tak. 13,5 nawet, jak patrzyłem 2 godziny temu, nie?
Okej. No i dobra.
No ale to dalej jest gdzieś.
Dalej jest rzeźka mocno. Dobra, idziemy dalej. Zobaczcie, już trochę ludzi się pojawiło, już trochę ludzi siedzi. Niedziela dzisiaj, tak.
Ali!
Ludzie jedzą właśnie sobie śniadania. Zaraz będzie kolejna część pewnie na obiadek. Także my idziemy teraz na górę. Pokażę wam, co jeszcze znajdziemy na górze, bo to nie jest koniec atrakcji tutaj w tym miejscu.
Że wchodzimy tutaj w połowie, jest też sklepik, można sobie kupić pamiątki, jakieś tam różne inne rzeczy. A my idziemy jeszcze wyżej. Wow, to też jest niezłe. Rzeka gdzieś w górach, a tu słuchajcie, basen ze zjeżdżalniami. Że no to jest niesamowite. Można korzystać oczywiście będąc tutaj z tego basenu. Są też leżaki, są stoliki. My tam idziemy się usadowić w cieniu. I tam w cieniu też są takie miejsca do siedzenia, jak tam na dole, czyli jak na tej rzece. Oczywiście rzeki już nie ma, tak, bo rzeka jest na dole. Ale zobaczcie. Także pięknie to wygląda. Jest też brodzik dla maluchów. Tu mamy 120 cm, także nie jest za głęboko. A tu dalej mamy 150. A tu brodzik ma, nie jest napisane, ale pewnie jakieś 30, mając życie. No wygląda to pięknie. Krajobraz jest niesamowity. Zjeżdżalnie działają, także można zjeżdżać. Pięknie. Nie są za wysokie, są takie akuratne, idealne, żeby dzieciaki mogły poszaleć. Zobaczcie, i tu są właśnie takie małe stoliki, także tak jak na tej rzece. Można usiąść tu, można usiąść tutaj z widokiem. Także ekstra. No, a tutaj widzimy rzekę, widzimy właśnie też te domki. Tak, przenieśliśmy się teraz na górę i mamy pyszną kawę turecką.
Po turecku?
Po turecku? Po turecku to ja siedzę.
Tak jest.
<laughs>
Po turecku. Kawa turecka, no.
Tak, to też jest pięknie na górze. Tak jak Wam mówiłam, spotkaliśmy się dzisiaj tutaj z Agatą, także Agata nam opowie trochę o Dimcay, opowie nam, gdzie my jesteśmy, co my tutaj w ogóle będziemy robić, jak to wygląda. Także posłuchajmy. Opowiedz nam, Agata, trochę o Dimcay.
Dimcay to jest nazwa rzeczki, która tutaj się na wschód od Alanyi znajduje. Jesteśmy w granicach miasta Alanya, więc w sumie jest to bardzo blisko od miasta, ale jak sami zauważyliście, jest klimat tutaj totalnie inny, bo już jest się na Pogórzu Kurtowym.
Taki górski.
No górski, dokładnie. Niby nie jest to wysoko, przecież my się nie wspinaliśmy, ale ponieważ jest dalej od tego całego asfaltu i dalej od morza, i no i jest granica drzew, jakby ta bariera drzew, to jest tutaj dużo chłodniej niż w mieście i to sobie cenią wszyscy, jak jest spiekota się zaczyna, czyli dzisiaj na przykład taki pierwszy dzień takiego naprawdę konkretnego upału, że 30 tam stopni w cieniu, Tak, nie?
No a to dosłownie 10 km od wybrzeża tak naprawdę.
Tak.
Słuchajcie, to się jedzie od głównej drogi, to się jedzie to 10 minut.
Wcześniej, nie? Bo my jesteśmy w restauracji Ada Picnic, więc możecie do tej.
A wy też robicie tu wycieczki?
Tak, bo my z biura, to jest nasza sprawdzona od lat restauracja, taka właśnie autentycznie turecka, można powiedzieć, gdzie robimy od lat, zajeżdżamy tutaj na obiad przy naszej wycieczce Alanya City Tour i Bazar turecki.
Tak, z Alanya Online.
Tak, z Alanya Online, oczywiście, .pl, zapraszam wszystkich. A mamy też taką fajną wycieczkę, która jest niesłusznie trochę mało popularna, no ale ja wiem, wszyscy są na all inclusive w hotelach, więc może na tureckie śniadanie niekoniecznie, ale wydaje mi się, że czasami warto zboczyć z tej ścieżki all inclusive. I właśnie mamy taki wyjazd poranny, kiedy tutaj jest cisza, spokój, tak jak dzisiaj byliśmy z wami, że jest śniadanko, jest później jeszcze taki fajny wyjazd do meczetu i do gaju takiego pomarańczowego, który jest tutaj w okolicy i koniec, nie?
Tak.
Taka krótki wypad, żeby się schłodzić. Jest bardzo fajne.
Tak, i to jedzenie czasami jest nawet lepsze niż w hotelach.
Dokładnie tak. I przynajmniej nie ma też tak dużo tego wszystkiego, jakby wiesz, co zjesz i koniec, nie?
No, te smaki są bardziej tureckie. Tak, tak.
<laughs> A i tak się można tym tak najeść, że właściwie tutaj stwierdziliście, że już obiadu nie trzeba będzie jeść. No bo...
Dokładnie. Także zajrzyjcie na stronę Alanya Online, zobaczcie sobie tą wycieczkę. No i rezerwujcie. <laughs> My już kończymy nasz pobyt na Dimcay, także zbieramy się i lecimy.
A ja tobie. <laughs> To się żegnamy.
<laughs> Dobra, no to dzięki za miło spędzany czas.
Cześć.
Cześć, pa, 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 pa.
Pa, pa, pa.
<laughs> Tutaj zrobimy teraz pomiar temperatury wody w basenie. W basenie zobaczymy.
I w brodziku jeszcze zrobimy.
Tak, i w brodziku. Poczekaj, ja tutaj nagram.
Jak na dole, jak w hotelach.
O, 28,3.
Jak w hotelach.
No to elegancko.
A brodzik?
A brodzik pewnie jeszcze cieplejszy.
120 cm basen głęboko.
Ale później 150 ma, tam jest napisane. A jak brodzik? Dobra, 120 jednak. O, brodzik jeszcze cieplejszy, 29.
To cieplejszy nawet. Cieplutka woda.
Okej. No i elegancko, nic dziwnego, że tu wszyscy szaleją. No ale świeci słońce oporowo. Tutaj już zobaczcie, zjeżdżalnie działają, zabawa na całego, można zjeżdżać, można się bawić. Mimo tej chłodniejszej wody widzę, że tutaj dzieci się bawią, ludzie się kąpią, także elegancko. Zjeżdżalnie działają, tak, właśnie widzę. Super. Tutaj jeszcze zobaczcie, jest też tej restauracji miejsce. Także bardzo dużo tutaj ludzi może się naprawdę zmieścić.
Ale woda zimna zjeżdżalnia.
Ale woda bardzo zimna tutaj.
Także my już wracamy, kończymy naszą tutaj posiadówkę. Śniadanie się przeciągnęło trochę do obiadu. Dziękujemy Wam bardzo za oglądanie naszego odcinka. Tak właśnie wygląda Dimcay i tak wygląda tutaj Pół wycieczki, tak? Bo tak jak Agata mówiła, wycieczka jest trochę bardziej różnorodna, urozmaicona, ale część wycieczki to jest właśnie możliwość spędzenia miło czasu tutaj na Dimcay. Także dzięki Wam za oglądanie. Dajcie koniecznie znać w komentarzu, jak Wam się podobało, czy może planujecie tutaj się wybrać. A jeżeli szukacie innej wycieczki, jesteście gdzieś na Rivierze Tureckiej, w niedaleko Side, to polecam Wam wycieczkę na Zielony Kanion, na której byliśmy niedawno, również z biura podróży Alanya Online. Tutaj zobaczcie, jest film, relacja z naszej wycieczki, także zapraszam Was do oglądania. Cześć!